To miała być spokojna rozmowa, a wyszedł pokaz politycznego zagotowania. Włodzimierz Czarzasty wszedł do studia z miną mówiącą coś jak mam to pod kontrolą, ale Bogdan Rymanowski po prostu zaczął robić swoje. Kilka pozornie niewinnych pytań, odrobina ironii i nagle stało się jasne, że termometr w studiu pękł. Czarzasty czerwieniał szybciej niż sygnalizacja świetlna, a Rymanowski z kamienną twarzą dorzucał kolejne dopytania. Śmiech wisiał w powietrzu, a Czarzasty wyglądał, jakby miał wstać i wyjść z programu. Lecimy!
Wyobraża pan sobie koalicję za 2 lata, jedną listę wyborczą?
Ale oczywiście, że sobie...
Mimo tych wszystkich kpin, szyderstw, ironii wzajemnych?
Po pierwsze, wydaje mi się, że ja nie kpię i nie sobie i nie urażam, i nie obrażam.
Może panu się tylko tak wydaje.
Nie, no dobra, to po programie proszę zweryfikować moje podejście.
Okej.
Wie pan, koń jaki jest, każdy widzi. Ja zawsze taki byłem. Natomiast nie ma takich dołów między nami, żeby je nie zakopać.
Okej.
Jeżeli rozsądek będzie w tym wszystkim, niech pan zobaczy, Lewica jak była skonsolidowana na jednej liście, zawsze wygrywała. Gorzej było, jak były dwie listy, to wie pan, kto wtedy wygrywał? PiS. Bo to jest prawda.
Czyli bardzo mało prawdopodobne jest to, żeby Lewica znalazła się za 2 lata na listach razem z Koalicją Obywatelską.
Znaczy moim zdaniem, znaczy ja w ogóle tego wariantu nie biorę pod uwagę i to nie jest...
Ale prawdziwy, skuteczny, wyrafinowany polityk powinien brać pod uwagę wszystkie warianty.
No tak, ale nie widzę takiej potrzeby.
Okej.
Nie widzę w tej chwili takiej potrzeby i uważam, że Lewica jest bardzo mocno podmiotowa. Ponadto wie pan, no ja nie za bardzo sobie, znaczy między nami jest olbrzymia różnica. Jak ktoś mnie się pyta o podstawową różnicę, to ja zawsze, zawsze mówię z uśmiechem na ustach. No, czy pan sobie wyobraża, że będę na jednej liście z Romanem Giertychem? No nie, po prostu nie. Są rzeczy, które są niewyobrażalne i które po prostu za mało mam życia przed sobą, żeby to zapomnieć potem.
Ale już z Donaldem Tuskiem jak najbardziej.
Nie, Lewica, jeżeli chodzi o Lewicę, o partię, która miała zjazd, ma 21 tysięcy członków, 310 organizacji powiatowych, ma swoje notowania, ma swoją kadrę, ma świetnego wicepremiera, ma Agnieszkę Dziemianowicz-Bąk, Marcina Kulaska, ma 20 ministrów, ma swój program, ma takie sukcesy po 2 latach, jakie ma, czyli 13 ustaw przeprowadzonych przez Sejm, żadna inna partia koalicyjna poza Platformą tylu ustaw nie przeprowadziła i jest dopiero w połowie kadencji i związki partnerskie właśnie podpisałem ostatniego dnia poprzedniego roku, wchodzą w tej chwili pod obrady Sejmu, a pierwszego, No myślę, że na przełomie stycznia, lutego raczej bym myślał o lutym, bo tu się nic nie śpieszy.
Kiedy będzie pierwsze czytanie?
W tym tygodniu mamy budżet ostatecznie, wysyłamy do prezydenta, to jest podstawowe zadanie i marszałka Sejmu, i koalicji, żeby załatwić najważniejszą ustawę. W związku z tym za 2 dni głosujemy budżet już po poprawkach Senatu i odsyłamy do prezydenta, czyli wszystko jest super i w bardzo dobrych terminach. Będziemy mieli sprawy różne, ale za 2 tygodnie na następnym Sejmie wchodzą 2 ustawy dotyczące zakazu alkoholu. Nie widzę potrzeby, żeby kumulować za dużo rzeczy, którymi no, interesuje się bardzo mocno społeczność na jednym posiedzeniu. W związku z tym raczej bym myślał o lutym niż o styczniu, ale wszystko jest gotowe.
Czyli zakaz alkoholu w styczniu, luty, ustawa o statusie osoby najbliższej.
Pewnie, dobra.
Najprawdopodobniej.
Najgorzej jest rzucać zawsze, Alka Żukowska nam zawsze na klubie mówi, przestańcie rzucać daty, bo potem tylko się z tego tłumaczycie. Nie rzucam dat, ale wszystko idzie w dobrym kierunku.
Dobra, ale w krótkiej piłce powiedział pan tak na delegalizację partii Grzegorza Brauna. Jak pan sobie to wyobraża?
Proszę pana, <clears throat> trzeba obserwować to zjawisko, bo to jest po prostu zjawisko. No, wie pan, no, wyobrażam sobie tak, na razie spisuję sobie różne rzeczy na miejscu, w kajeciku. Słyszy pan, co ten człowiek mówi. Słyszy pan, co ten człowiek mówi na temat Żydów, na temat Holokaustu, na temat mniejszości wszelkiego typu, zaznaczam, <clears throat> na temat miejsca Polski na mapie Europy, na mapie świata, na temat Rosji, na temat Ukrainy. Słyszy pan, jak podburza ludzi. Ogląda pan przy nim różnych ludzi, również tych, którzy na przykład byli mordercami, wracają z RPA i się mówi, że na przykład będą na listach do Sejmu. Patrzę na to wszystko. Mówię o sobie, tak? I w momencie...
A wie pan, że w tym sondażu, na który pan się powoływał dzisiaj, dobrym dla lewicy ponad 7%, partia Brauna ma 1,5% chyba więcej niż wy, prawie 9%. Wie pan, jak to może zostać odebrane przez wyborców Brauna? Że po prostu to jest rywal, w którego chce pan uderzyć.
Proszę pana, ale to jest na pewno rywal dla każdej demokratycznej partii. W związku z tym to też trzeba mówić. Ja nie mówię o procedurze w tej chwili, ja mówię o swoich poglądach w tej sprawie.
Okej.
Tam zresztą w tym samym sondażu tyle samo, co partia Brauna poszła do góry, spadła Konfederacja. W związku z tym te przepływy są tak naprawdę ograniczone do dwóch grup. Jedna grupa, no to jest grupa pisowsko-konfederacyjno-braunowo-prezydencka, no bo właściwie, no i tak nawiasem to jest porażka. Moim zdaniem pana prezydenta, że jest utożsamiany z takim człowiekiem jak Braun.
I ja bym, powiem szczerze, to przemyślał na jego miejscu.
Ale co ma zrobić prezydent w sprawie Grzegorza Brauna? Przecież, ale w jaki sposób?
Podpiąć się.
Czego pan oczekuje od prezydenta?
Powiedzieć to, co ja.
Czyli Włodzimierz Czarzasty ma rację w sprawie Grzegorza Brauna.
Ale
Tak ma powiedzieć pan prezydent?
pan nie uważa, że Braun się no ale no dobrze.
Nie, ja pana pytam, czego pan oczekuje od prezydenta?
Proszę pana, nazywać rzeczy po imieniu, a wtedy ich znaczenie zostanie podkreślone. Faszystę trzeba nazywać, że jest faszystą. Komunistę trzeba nazywać, że jest komunistą. I faszyzm i komunizm w Polsce są zakazane.
A jak
Wszystkie skrajne historie, które zagrażają demokracji w Polsce, powinny być eliminowane.
pan się czuje, jak ktoś pana nazywa komunistą dzisiaj?
Dobrze się czuję, bo nie jestem komunistą.
I nie był pan nigdy komunistą.
No nie. Wie pan, kto był komunistą? Jakie są poglądy komunistyczne?
Czyli nigdy pan nie był komunistą.
No nie za bardzo byłem za tym, żeby na przykład socjaldemokracja zawsze uważała, bo to na to trzeba spokojnie w ten sposób patrzeć. Formy własności. Jest forma własności państwowa, prywatna, spółdzielcza. Tak? Komunizm nie zakłada formy własności prywatnej na przykład.
Panie marszałku, seria pytań od naszych słuchaczy. Chciałbym prosić o krótkie odpowiedzi, bo jest ich sporo. Więc rzecznik cen nieruchomości pyta, dlaczego Lewica obiecywała projekt podatku katastralnego do końca 2025, a go nie pokazała? Czy taka była cena zagłosowania na pana jako marszałka przez koalicję i PSL?
Lewica jako partia i formacja nigdy nie określała terminu, nie określała terminu, kiedy będziemy przedstawiali projekt ustawy związanej z podatkiem katastralnym, gdyż nie ma jeszcze w Polsce katastra. Katastra czy katastru, jak się mówi?
Nie wiem. Może obie formy są poprawne?
No dobra. No, bardzo możliwe. W związku z tym mogły być pojedyncze wypowiedzi w tej sprawie, ale nie było to stanowisko partii. Prawda jest taka, my pracujemy nad tą sprawą, dlatego że Magdalena Biejat, genialna polityczka, <laughs> powiedziała i to fajnie wybrzmiało, bo jak ktoś mówi, że dostaje mieszkania po babci i ma ich 16, że babci zwykle są dwie. W związku z tym uważam, że trzeba to unormować. Kiedy to będzie? Jak przyjdzie na to czas.
Panie marszałku, Mentos pyta, kiedy w ławach sejmowych pojawi się oczekiwany przez polskie rodziny projekt prezydenta o zerowym picie, chyba że się nie pojawi, bo koalicja boi się o wynik głosowania nad tą ustawą, biorąc pod uwagę stanowisko PSL-u i Polski 2050.
Zerowy PiT? Nie znam w ogóle tego projektu.
Ale taki prezydent złożył.
Nie wiem.
To była obietnica w kampanii wyborczej.
Zerowy PIT złożył?
No tak, dla rodzin.
Dla rodzin?
Tak.
No.
O ulgach dla rodzin. O ulgach dla rodzin jest taki projekt prezydenta. Nie wie pan, panie marszałku, tak?
Proszę pana, pan prezydent złożył 14 ustaw.
Mhm.
5 ustaw jest rozpatrywanych, jedna została odrzucona, dwie poszły do czytania na posiedzenie Sejmu. 3 ustawy zostały skierowane, bo były niechlujnie przygotowane z prośbą o uzupełnienie, żadna nie została jeszcze uzupełniona. I jedna ustawa jest w konsultacjach społecznych o emerytach, w konsultacjach społecznych. I jeden jest projekt o funduszu medycznym, który jest przed decyzją o konsultacjach społecznych.
Była taka ustawa, panie marszałku, prezydenta.
No dobrze, no ale no to mówię, tak jest.
Rozumiem, ona jest w tej grupie.
W związku z tym ona gdzieś tam po prostu funkcjonuje.
I nie ma... Gdzieś tam jest. Dobra.
Tak, muszę, nie obserwuję za bardzo tego, powiem panu szczerze.
Nie będzie pan jej blokował. Jest pan marszałkiem.
Dobrze, ale obserwuję wszystko w sposób równomierny i równoważny.
Okej.
Im dłużej trwała rozmowa, tym bardziej role się odwracały. Rymanowski nie musiał podnosić głosu ani przerywać. Wystarczyło, że pozwalał Czarzastemu mówić, a potem dopytywał dokładnie w tych miejscach, gdzie odpowiedzi zaczynały się plątać. Efekt? Nerwowe reakcje, podkręcony ton i ta słynna czerwień na twarzy, która zdradza więcej niż 1000 słów. Najzabawniejsze było to, że nikt nikogo nie obrażał. Humor brał się z kontrastu, spokój kontra irytacja, pytanie kontra wybuch. Gdy próby odbicia piłeczki kończyły się jeszcze większym zamieszaniem, studio już wiedziało, kto dziś rozdaje karty. Rymanowski prowadził rozmowę jak szachy, a Czarzasty grał w warcaby i to na czas. Ten moment zapadł w pamięć, bo pokazał, że najlepszą puentą bywa cierpliwość. Bez krzyku, bez awantury, za to z ironią, która rozbraja. A kiedy polityk traci dystans, publiczność dostaje dokładnie to, co lubi najbardziej – niezamierzony kabaret. A teraz ty. Czy to była inteligentna prowokacja, czy już przesada? Daj znać w komentarzu, zostaw lajka, jeśli uśmiech sam się pojawił i subskrybuj kanał, bo takich momentów, gdy powaga topnieje w świetle reflektorów, będzie tu więcej.